Dostałem informację, gdzie powinno znaleźć się pewna rzecz. I witam tutaj Liszu. To ja jako bardziej Gimli, zwłaszcza pierścieni. Całe prawie drzewo zatniemy, ale nie w tym temacie. Mm. Możemy się udać szczerze tak do Ereboru. Czyli dołem. Jak ja mam... Tu jest nasza baza, czyli Erebor jest w tamtym kierunku. Tędy jest Iribor. Może znajdziemy coś w Ereborze. Dalej szukamy Grzegorza, nie wiemy gdzie polazł. Może znajdziemy go w Erebor. Dobrze, dalej idę w dobrym kierunku. Idziemy Ereborem pieszo, nie chcemy się tam mocą czarodzieja się tepnąć. Mm, lub szybciej, szybszego latania. Więc idziemy butem. Mm, I to jest jaskinia krasnoludów. Tak oto wyglądają. Mm, I tak możecie zobaczyć go w drugim lub pierwszym odcinku Władca Pierścieni. Na tych świniaków można jeździć.
Tylko nie mam siodła, więc tak jakbym... Nie udamy się tam już. A my idziemy dalej. W stronę Ereboru. A Erebor jesteśmy dopiero w tutaj. A musimy się tu zakręcić w wielkie dalijskie krzyżowanie, które no robić wielkie jest. Idziemy do Erebor, bo tutaj jest w drogę Dale. Dale to jest, to jest jakby krasnoludy, ale Dale tutaj jest Dale i to się nazywa Dale, bo to jest Erebor, to jest Dale, a to jest północy dzikiego kraju, północ. To jest Ruchn, Wielkie Ruchn. Harad daleki, Harad bliski, zachodnie wyspy Torufruino. No, Władca Pierścieni to to takie jest duże. Dla mnie to, jeśli patrzę po tej mapie, to to wygląda trochę jak Afryka. Prawie. To jest taka piękna rzeka. Pierw musimy się udać i tak do Ereboru. Do Królestwa Krasnoludów. Tam może być. Nie wiadomo. Tego musimy się szybko udać. Może Grzegorz zamiast zostać porwany przez orków, mógł zostać wys- pójść do Ereboru, do króla. To jest. Jak dobrze kojarzę... Mm, nie. Kowal. Którego akurat nie byłem. Tu mamy stal, krasnoludzką stal. Baleron. Wracajmy do ścieżki, tu możemy się tepnąć. W sumie akurat tutaj. Tak. I zobaczymy. Czyli na odwrót. Łopanie, ile orków!
Widać, że tutaj orki to tutaj nie patyczkują się i lubią atakować od razu grubej rury. Trzeba szybko udać się do Ereboru. Nie walczymy z nimi, będziemy walczyć wtedy, jak oni nas nic nie robią, nie atakują nas, możemy ich za... więc nie musimy u... uderzać. Przez bezpieczną drogę udanie się do Ereboru. Szklankę możemy wziąć w sumie. Żelazo u nas się piecze, powinno się piecz. Mamy małą sakiewkę, którą schowamy tutaj najbardziej przydatną rzecz. Trzy. Dalej biegniemy. W sumie krasnoludzka stal nasza jest jak prawie żelazna zbroja. Ale jest też wytrzymała. Każda zbroja jest inna. Dobra, tepamy się do krzyżowania. Mm, Królestwo Nordchów. Czyli elfowie. Dalijski miecz. Czyli ludzie. S- Słomiane łóżka. Dobra, typamy się do Ereboru. Czyli miejsce pod górą. Samotna góra. Tu jest samotna góra. Wygląda jak bofur. Tak jakby tu się ścieżka kończy i tu miałaby samotna góra, tylko że nie jest zabudowana, więc... W sumie.
Zapomniałem. Shiftem. Taki nie shift. Kopać. Co ja powiedziałem? Ja nie wiem nic. O, kopalnia. O, tam może siedzieć. To było fast traveling. Kradnę wszystkie piece, wszystkie jakie tu są. Kolumny to ja nie chcę kraść. Hmm, krasnoludzka kopalnia. Dziury w dziury i dziury. Świecąca krasnoludzka cegła. Biorę to. O. Trochę tak niebezpieczne tą, taką, tą kopalnię zrobili. Upadek od razu tak. Tutaj mitrilu nie znajdziemy. Król mi powiedział, czy Grzegorz, jak byliśmy, jak widzieliście. Tam był niewidoczny król. Powiedział, że oni, Grzegorz poszedł na misję jakąś specjalną. Pewnie wróci. Po tym, ty po tej misji. Nie wiadomo.
Mamy więcej piecu. Mamy nową beczkę. Kamienie, no to przybywa. Trzy. Mhm. Jak dam tak. I zrobię tak. Nie. Jak można świecącą krasnoludzką cegłę? O kurwa! Tego się nie spodziewałem, że trzeba robić tak. To jestem pod wrażeniem. Dobrze, trzeba popalić, trzeba wytworzyć mithril, którego odkryłem. Tu nie można robić wiadra, tylko tu możesz. Potrzebne są trzy wiadra wody. Woda. Wodę znajdziemy tu. Ło panie, ale to duże jezioro. Co prędzej mnie zabije? Powietrze, trzy tepnięcie. Co stawiacie, widzowie? Chyba trochę za wysoko tepło mnie. Woda mnie zresetowała. Mamy wodę. Żeby spróbować wytworzyć. Tam jest wiadro wody, wiadr bez wiadra.
Oj, oj, oj. Ten trunek jednak nie był pusty. Ło, jaka faza. O Jezu. Mamy mleko. Ło. Widzowie, Gandalf mi podaruje mleko. Wszystkie dolegliwości to jest mleko. Ło. Co to jest? Co to za faza? Jak to jest y, krasnoludzkie? Trzeba jeszcze złota. Nie. Czekaj, ale mogę wytworzyć w sumie spodnie, klatę, buty. Ej, jak można krasnoludzki napierśnik ulepszyć? Item.
Mm. Krasnoludy. Typo K. Jak się nazywa zbroja? Krasnoludzki hełm. Kra. Jak ona, drodzy widzowie, mm, drodzy przyjaciele, mm, ludzie oglądający widzowie, pomóc? Mm, mm, to jak można zrobić? Metal equip equipment. Mm. A jak yy, chciałbym wiedzieć, jak mogę połączyć mm, metalowy klocek jako metal.
I czy jak chciałbym zrobić mitrylową zbroję, muszę wytworzyć mitrylo. Jeśli chciałbym na przykład tak, to muszę wytworzyć mitrylową. Co wytworzyć? Mitryl. What a meth metr. Metryl. Mitryl kolczugen. I mitryl pewnie kolczugen robić wokół tutaj. Albo zbroję wtedy. A nie, bo w sumie a jak zrobię tak? Nie. Mitrylowe buty. Wow, trzy do dwóch. Klata. osiem. A moja klata ma siedem. Ok. I mitrylowych przedmiotów możemy zrobić mitrylowe yy, bronie. Mitrylową kuszę. Która w sumie potrzebne są cztery takie rzeczy mitrylowe. Patyki i pajęczyny. Pajęczynów akurat chyba nie, nie mamy. Ale mamy bełty, więc możemy stworzyć mitryl yy, equipment. Ja. Ciężko by było mi mówić. I nie będziemy mieć e, chyba możliwość. Nie, cały metal equipment. Możemy to zdjąć i patrzcie. To jest pradawna boga, pradawna bogactwo, które no mamy całą zbroję, bo to jest trzy, osiem, sześć, trzy, jak to jest cztery, dwa, siedem, siedem, ileś tam. Ale to mitrylową rzecz. Chyba możliwość jest upgraden. Ulepszyć na inne rzeczy. Ale zobaczymy. Nie możemy. Tutaj. Nie możemy, ale mamy mitrylową zbroję.
Baza będzie zbudowana później. Mamy materiały na bazę. Dużo materiałów na bazę. Mm, główny architekta, czyli brata Grzegorza, nie ma. Zniknął i no, nie ma go. Ładnie drzewo wyglądają tutaj przynajmniej. Żegnam was.